Gwarantem bezpieczeństwa jest nasze własne przygotowanie, siła naszego państwa, siła naszej armii. Polska armia w tej chwili nie jest gotowa do prowadzenia ćwiczeń rezerwy w wielu miejscach, a co dopiero do jakiegokolwiek masowego poboru. Uważam, że jako posłowie także powinniśmy mieć możliwość y, wstąpić y, do wojska, zostać żołnierzami rezerwy.
Mam wrażenie, że z roku na rok w naszej polityce jest coraz mniej osób, które potrafią mówić to, jak jest naprawdę, a coraz więcej takich, którzy wolą mamić Polaków propagandą tylko po to, aby ich organizacja mogła dorwać się do władzy, a w przypadku tych, którzy już są u władzy, to wmówią nam wszystko, aby się przy niej utrzymać. Do czegoś takiego przyzwyczaiły nas wypowiedzi Tuska i całej jego ekipy, ale są w Polsce jeszcze politycy, którzy nie gryzą się w język i zamiast dekorować rzeczywistość, mówią jak jest. Jednym z takich polityków jest Krzysztof Bosak, który udowodnił to na swoim ostatnim wywiadzie udzielonym dla T V P. Jesteście na kanale. A to ciekawe, a dzisiaj przeanalizujemy sobie tę rozmowę i zastanowimy się nad tym, czy to, co mówi Bosak, jest prawdą. Ale najpierw pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to może się okazać, że zaczną do was dzwonić bardzo natrętni telemarketerzy, a tego raczej byście nie chcieli. Zostawione? Jeśli tak, to wielkie dzięki, a jeśli po tym filmie nie będziecie mieli jeszcze dosyć naszej polityki, to wpadajcie na mój poprzedni film. Link znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. A teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu. Nie ma chyba osoby, która w ostatnim czasie ani razu nie zastanawiała się nad swoim bezpieczeństwem. W końcu faktem jest, że żyjemy w bardzo napiętych czasach, groźba wojny z Rosją wydaje się być czymś jak najbardziej realnym. W końcu już teraz dochodzi do licznych prowokacji wymierzonych w naszym kierunku. Obecnie jakość i stan naszej armii powinien być priorytetem dla naszych rządzących. A oni chyba to rozumieją, bo bardzo często pojawiają się informacje, według których nasza armia nie dość, że jest gotowa, aby nas bronić, to jest w lepszym stanie niż kiedykolwiek. Ale niestety tego typu poglądy trzeba brać z bardzo dużą dawką rezerwy. Chyba wszyscy wiemy, jak bardzo nasza kochana koalicja rządząca lubi podkoloryzować rzeczywistość i jest wielka szansa, że tak jest. I w tym przypadku. Chyba każdy wie, jakie podejście do tego ma Krzysztof Bosak, który, mówiąc krótko, nie jest przekonany i nie do końca wierzy w tę wersję. Dziennikarki z T V P były tego świadome, więc chyba wpadły na genialny pomysł pytania pułapki, które miało upokorzyć Bosaka.
Generałowie mówią, że trzeba w zasadzie odwiesić pobór, bo to już jest ten moment. To ja mam pytanie do pana. Czy jeżeli będzie taki pobór odwieszony, to pan się zgłosi na ochotnika jako ten, który chce bronić ojczyzny?
Po pierwsze, chętnie poznam generała, który powiedział to w ten sposób, w jaki pani mówi. Moim zdaniem generałowie raczej mówią, że polska armia jest niegotowa. Ci generałowie, którzy mają swobodę wypowiedzi, czyli poza służbą będący, powiedzą, że polska armia w tej chwili nie jest gotowa do prowadzenia ćwiczeń rezerwy w wielu miejscach, a co dopiero do jakiegokolwiek masowego poboru. Co nie znaczy, że nie potrzeba wzmocnienia kadrowego, bardzo potrzeba, ale nie jest to przygotowane, więc moim zdaniem to jest istotne. Jeżeli chodzi o moją postawę, chciałbym, yy, chciałbym, jeżeli tylko miałbym taką możliwość, chciałem w przyszłości, kiedy nie byłem posłem, byłem w Nie pamiętam, jak to się nazywało, czy Wojskowe Centrum Rekrutacji, czy wcześniejsza nazwa W K U, wtedy to się nazywało Wojskowe Komendy Uzupełnień. Nie mieli wówczas dla mnie jako dla cywila żadnej oferty. W tej chwili ustawa mi zakazuje jako posłowi. Uważam, że ta ustawa powinna być zmieniona. Uważam, że jako posłowie także powinniśmy mieć możliwość wstąpić do wojska, zostać żołnierzami rezerwy. W innych państwach jest to możliwe. Ja już w tej sprawie rozmawiałem z ministrem Tomczykiem. Na razie minister Tomczyk zadeklarował, że zrobi szkolenia, przeszkolenia wojskowe dla posłów. Moim zdaniem to za mało. To będzie przez społeczeństwo potraktowane, że posłowie bawią się w jakąś wojskową turystykę i chcą się pobawić w żołnierzy. My nie powinniśmy się bawić w żołnierzy, powinniśmy zrobić to, co w niektórych innych państwach europejskich, w tym w państwach bałtyckich, w tym na Ukrainie, czyli dać możliwość politykom również dać przykład społeczeństwu i sobie nawzajem, że trzeba służyć wojsku i że trzeba służyć swojemu krajowi.
Plan był dobry, ale wyszło jak zawsze. Wychodzi na to, że T V P nie jest na tyle kompetentna, żeby nawet zrobić dobry research, bo gdyby zadali sobie chociaż trochę trudu, to skapnęliby się, że Bosak nie tylko poszedłby do wojska, ale nawet próbował to zrobić. Jest to kolejny przypadek, w którym gość tak właściwie nic nie musiał robić, aby upokorzyć dziennikarki z T V P, bo one zrobiły to same. Mam wrażenie, że kiedy one usłyszały tę kilkusekundową odpowiedź, to zastanawiały się, czy może nie wyjść ze studia. Ale dajmy im już spokój i przejdźmy, zastanówmy się, czy służba wojskowa wśród posłów byłaby dobrym pomysłem, bo ja mam wrażenie, że tak. W końcu jeśli to oni mogą doprowadzić do wojny, to powinni ryzykować własnym życiem, a nie milionami Polaków, którzy nie mieli nic do gadania i w przypadku czegoś takiego zostaliby zmuszeni. Mam wrażenie, że dość mocno utemperowałoby to prowojenne zapędy. Oczywiście coś takiego się nie stanie, wyobraźcie sobie Jońskiego, Szczerbę albo Zembaczyńskiego w wojsku. Przecież gdyby zostali oni powołani, to pewnie narobiliby tam więcej złego niż dobrego. Pomijając już fakt, że jestem w stu procentach pewna, że zrobiliby oni wszystko, aby uniknąć służby. Ale nie był to jedyny ważny temat, który na tym wywiadzie został poruszony. Od bardzo długiego czasu mówi się o tym, że naszymi gwarantami bezpieczeństwa są nasi sojusznicy. Oczywiście brzmi to pięknie, ale Bosak zdecydował się z tym poglądem nie zgodzić.
Jaką strategię powinna przyjąć Polska, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i kto powinien być tym gwarantem? Stany Zjednoczone y, tylko i wyłącznie, czy też NATO, czy y, Unia Europejska?
Nie będzie żadnego gwaranta za granicą. Z, in, z, z innych państw z, gwarantem bezpieczeństwa jest nasze własne przygotowanie, siła naszego państwa, siła naszej armii.
Gdzie jest, gdzie jest ten nasz gwarant bezpieczeństwa główny?
To jest jedyny gwarant, na który mamy realny wpływ. Reszta to ma rolę pomocniczą, <clears throat> ćwiczebną, edukacyjną, odstraszającą. Ja nie lekceważę sojuszy, żeby było jasne, ale, ale nie możemy ich traktować jako gwaranta w sensie ścisłym. To jest tylko lewar, pe, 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 pewna asekuracja. Asekuracja to jest dobre słowo. Nie ma jednej prostej odpowiedzi na to pytanie, natomiast musimy, Ze współczesnym bezpieczeństwem i obronnością jest jak z bardzo skomplikowanym mechanizmem. Trzeba wiele śrubek w, w różnych miejscach dokręcić, żeby to zaczęło działać. I tak samo jest w tej chwili w państwie. Wróćmy na moment do tej ochrony antydronowej. Wykrywanie to jedno, neutralizacja to drugie. Wielu ludzi powołuje się na przypadki Ukrainy. Proszę zwrócić uwagę, że na Ukrainie trwa wojna. Systemy używane w czasach wojny nie można używać w czasach pokoju.
Tak.
Na Ukrainie nie funkcjonuje normalne cywilne lotnictwo. U nas funkcjonuje, jest go w powietrzu mnóstwo.
Ale po tym, ale po tym nalocie dronów, moment, ale po tym nalocie dronów mieliśmy konferencję generała Grynkiewicza, głównodowodzącego wojsk NATO w Europie.
Jak była operacja antydronowa, lotniska zostały zamknięte.
I on powiedział z sekretarzem generalnym NATO i oni powiedzieli, że zostanie uruchomiony program Wschodni Strażnik, jest też Tarcza Wschód. Czy te programy nie są na tyle kompatybilne, że one zapewnią bezpieczeństwo?
Nie, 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 nie.
Bo?
Trzeba by się im szczegółowo przyjrzeć. Część z tego to są po prostu pewne hasła medialne.
No nie, ale są konkretne pieniądze. Polska sto pięćdziesiąt miliardów.
Są, są jakieś pieniądze, są jakieś działania. Rzecz dotyczy w złapaniu miary, tak? Program Tarcza Wschód został najpierw ogłoszony w mediach, później wymyślano, co ma być jego treścią.
Niestety, mimo tego jeszcze bardzo dużo nie tylko Polaków, ale również polityków nie do końca to rozumie. Nie żeby coś, ale już kiedyś Polska widziała w sojusznikach swego gwaranta pokoju i nie skończyło się to najlepiej. Więc powinniśmy zrobić wszystko, aby nie powielać tych błędów, bo historia lubi się powtarzać, ale jak widać, nic z tego się nie dzieje. I prawa, i lewa strona zamiast walczyć o to, aby nasza armia była silna sama w sobie, to woli zamiast tego zbliżać się do innych potęg, które w teorii miałyby nam zapewnić bezpieczeństwo. Jedni sądzą, że mieliby to być Amerykanie, a drudzy, że Europa, ale prawda jest taka, że nawet oni mogą okazać się być niewystarczający, jeśli nasza armia nie będzie gotowa, a wszystkie znaki na niebie i ziemi pokazują, że nie jest. Zresztą chyba nie muszę wam przypominać, co stało się podczas ostatniej prowokacji Rosji, w której wysłali drony na nasze terytorium. Nie dość, że nie udało się ich zestrzelić, to w dodatku jedna z rakiet trafiła w polski dom. Niestety nasz rząd nie potrafił wyciągnąć z tego odpowiednich wniosków i zamiast inwestować w unowocześnienie armii i naszych systemów, woli chwalić się, że Francuzi pożyczą nam trochę samolotów i przy następnej takiej sytuacji wyślą też swoje myśliwce. Jeśli chcesz pokoju, to szykuj się na wojnę. Tą dewizą powinien kierować się nasz rząd, a mam wrażenie, że kierują się nieco inną, a konkretniej jakoś to będzie. Co sądzicie o słowach Bosaka? Uważacie, że powinien bardziej wierzyć w naszych sojuszników? Myślicie, że polska armia jest gotowa na konflikt? Uważacie, że sposób, w jaki T V P poprowadziło ten wywiad, jest w porządku? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale. A to ciekawe. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Wpadajcie też na mój poprzedni film. Do następnego. Siemanko!